Witaj, piękna mała duszo. Usiądź lub połóż się wygodnie. Weź głęboki, spokojny oddech i powoli wypuść powietrze. Zamknij oczy i poczuj, jak całe Twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane, jak Twoje rączki odpoczywają, jak Twoje nóżki stają się lekkie jak piórko. Czujesz, jak Twoje serduszko bije spokojnie i równo. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na miękkiej, zielonej trawie. Słońce świeci delikatnie, ogrzewa Twoją buzię, a delikatny wietrzyk delikatnie tańczy między Twoimi włosami. Nagle zauważasz, że przed Tobą jest ścieżka z błyszczących kamyczków. Każdy z tych kamyczków świeci innym kolorem: różowym, niebieskim, złotym i fioletowym. To ścieżka, która prowadzi Cię do krainy fantazji i spokoju. Zrób pierwszy krok. Słyszysz, jak ptaszki cichutko ćwierkają, jak ich śpiew brzmi jak melodia tylko dla Ciebie. Kiedy idziesz dalej, zauważasz motyle. Latają wokół Ciebie, zostawiając za sobą błyszczący pyłek szczęścia.
Jeden z tych motylków siada ci na dłoni. Jest kolorowy, w pięknych barwach i uśmiecha się do ciebie. Motylek mówi cię, że zaprowadzi cię do miejsca, gdzie wszystkie marzenia śpią spokojnie, czekając, aż ty po prostu po nie sięgniesz. Lecisz za tym motylkiem, jakbyś miała własne skrzydełka. Czujesz, jak twoje serduszko wypełnia się radością. Nagle jesteś w pięknym ogrodzie. Rosną tu drzewa z liśćmi z kryształów, a pośród nich srebrzysta rzeka, która płynie cicho, niczym szept. Woda jest przejrzysta tak, że widzisz swoje odbicie. Spokojne, uśmiechnięte. Nad rzeką siedzi mała wróżka. Ma na sobie sukienkę z płatków róż i gwiezdny pył we włosach. Patrzy ona na ciebie i mówi: to miejsce jest twoje, to miejsce spokoju. Kiedy tylko będziesz chciała się wyciszyć, zamknij oczy i tutaj wróć. Tutaj zawsze będziesz bezpieczna i szczęśliwa. Czujesz, jak serduszko twoje robi się miękkie na jej słowa, a twój oddech staje się powolny i głęboki jak kocyk. Wokół ciebie zaczynają świecić maleńkie gwiazdy. Każda z nich to dobre słowo, takie jak miłość, spokój, radość, odwaga.
Wszystkie te gwiazdki unoszą się nad tobą i spływają delikatnie na twoje dłonie, włosy i serduszko. Czujesz się teraz otulony światłem, bezpieczna i kochana. Weź jeszcze jeden głęboki oddech i powoli wypuść powietrze. Poczuj, jak twoje ciało odpoczywa, jak nie musisz o niczym myśleć. Zatrzymaj ten spokój w sobie. On zawsze jest w tobie, w twoim serduszku. A kiedy będziesz gotowa, powoli możesz otworzyć oczy albo zasnąć, otulona magią swojej krainy fantazji. Dziękuję, że byłaś ze mną w tej niesamowitej podróży. Pamiętaj, że w tobie jest magia i zawsze możesz ją odnaleźć. Wystarczy, że zamkniesz oczy.